Cześć, nazywam się Dariusz Baryga i dzisiaj wspólnie z marką Kohersen przygotujemy pierogi z dorszem, z gotowanym jajkiem i z majonezem. Na początek do miski wsypujemy mąkę, dosypujemy soli, odrobinę oleju, no i oczywiście woda. Pamiętajmy, aby nie była za gorąca ani za zimna. Ciasto na początek możemy wymieszać łyżką. Tak uformowane ciasto możemy teraz wygnieździć dłońmi. Gotowe ciasto odkładamy na około pół godziny, aby uwolnić gluten. W tym czasie, kiedy ciasto nam odpoczywa, my możemy zabrać się za dorsza. Takiego dorsza siekamy drobno. Jajka wrzucamy na gotującą wodę i gotujemy około 7-8 minut. W momencie, kiedy jajka nam się gotują, możemy już doprawić sobie rybę. Fajnie jest dodać trochę kopru albo świeżej pietruszki. Fajnie jest dodać do takiego farszu trochę majonezu. U mnie zawsze się to sprawdza, bo daje większą soczystość. Ugotowane jajka obieramy i siekamy w drobną kosteczkę. Posiekane jajka wrzucamy do miseczki. Dolewamy około 50 ml sosu sojowego, odrobinę soku z cytryny. Do całości można użyć odrobinę świeżego pieprzu i całość mieszamy ze sobą. W tym momencie możemy się zabrać za wałkowanie ciasta. Ciasto wałkujemy o grubości około 3 mm. W momencie, kiedy mamy wywałkowane ciasto, możemy wykrawać kółeczka o średnicy około 6-7 cm. W momencie, kiedy mamy już gotowe kółeczka, możemy wstawić garnek z funkcją gotowania na parze. Gotowe krążki faszerujemy około 2 łyżeczkami farszu. Tak gotowe pierogi wrzucamy na około 12-14 minut. A jeżeli wasz nóż jest tak brudny jak mój, to pamiętajcie, aby go nie wrzucać do zmywarki. Najlepiej jest go umyć ciepłą wodą z dodatkiem płynu. Teraz przygotujemy szybki sos do naszych pierożków. Będzie to masło orzechowe, olej sezamowy i sos sojowy. Na talerz wykładamy gotowy sos. Gotowe pierogi możemy ułożyć już na talerzu.
Takie pierożki możemy udekorować świeżą pietruszką i kwiatami jadalnymi. Takie pierożki możemy zjeść samodzielnie bądź z takim sosem, jak podałem, ale pamiętajmy, cebulka, masełko też będą idealnie pasować w takiej kompozycji.